Dzień dobry ze Słowem. W piątek 15 listopada, kochani, witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że razem możemy startować w ten dzisiejszy dzień ze Słowem Bożym, z Ewangelią, którą za chwilę będziemy przyjmować. Do naszych serc będziemy słuchać słowa, komentarza ojca Michała Legana, wspólnie się pomodlimy na początek tego dnia. Zapraszam tych z Was, którzy. Jeszcze tego nie zrobili, zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału, to jest ważne dla nas. W ten sposób Wy włączacie się w naszą misję. Możemy razem siać to słowo codziennie, ale też dzięki temu nasz kanał może lepiej się rozwijać. Przechodzimy do dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii, według Świętego Łukasza: Jezus powiedział do swoich uczniów. Jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni syna człowieczego. Jedli i pili, żenili się i za mąż wychodziły aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, a przyszedł potop i wygubił wszystkich. Podobnie jak działo się za czasów Lota. Jedli i pili, kupowali i sprzedawali, sadzili i budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki, i wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy syn człowieczy się objawi. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi by je zabrać, a kto na polu, niech również nie wraca do siebie. Miejcie w pamięci żonę Lota. Kto będzie się starał zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je. Powiadam Wam: tej nocy dwóch będzie na jednym posłaniu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą razem mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Pytali go, gdzie panie? On im odpowiedział, gdzie jest padlina, tam zgromadzą się i. sępy”. Obraz, który towarzyszy dzisiejszej Ewangelii, to obraz Noego i jego rodziny, ukrytych w Arce, z nadzieją, na to, że po zakończeniu potopu nastąpi nowy świat, świat wypełniony spotkaniem Boga z człowiekiem. Pewnie ten obraz pomoże nam zrozumieć, że także i my jesteśmy ukryci w arce, w nowej arce, którą jest Kościół, i możemy bezpiecznie w tej arce obserwować utopiony w wodach grzechu świat z nadzieją, że gdy drzwi tej arki się szeroko otworzą, Nastąpi nowy raj, raj ludzi, którzy Boga spotkali. Módlmy się teraz wspólnie, by to spotkanie dotknęło każdego człowieka na ziemi. Panie Jezu Chryste, dałeś nam Kościół jako arkę, w której ukrywamy się przed potopem. Prosimy Cię także, byś w tej arce z nami pozostał. Ty, Panie Jezu Chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieku. Proszę cię dołącz swoją intencję do naszych intencji, które zapisujemy w komentarzach pod tym filmem. Na każdą intencję, każdy taki komentarz odpowiadamy Słowem Bożym, fragmentem Pisma Świętego dedykowanym specjalnie Tobie. Niech to będzie dla Ciebie słowo wsparcia w modlitwie w tych intencjach, które zapiszesz. Zapraszam Cię do tego, modlmy się wspólnie w naszych intencjach. Do usłyszenia.